Wspominał pan, i to była manipulacja, mój wywiad dla International Herald Tribune. To się ukazało omówienie wywiadu i to bardzo dowolne omówienie wywiadu. Pan to omówienie cytuje, a nie moje słowa.
A było sprostowanie?
Owszem, ja się wypowiadałam kilka razy na ten temat, że to było.
Ale Herald nie sprostował tego. Jest wyraźny cytat z pani.
Proszę pana, ale proszę mi pozwolić odpowiedzieć.
Proszę bardzo.
Właśnie chcę powiedzieć, że tę informację z European Voice premier Kaczyński wielokrotnie sprostowywał, że takiej wypowiedzi nie było, a pan nadal ją cytuje. Po wielokrotnych...
Ale przecież to jest wyraźnie czarno na białym.
Proszę mi pozwolić, bo ja sama kilka...
Ani jednego pozu nie było w tej sprawie.
Dajmy odpowiedź.
Dobrze.
A kto powiedział, że musi być pozew, jeżeli jest sprostowanie, jeżeli jest sprostowywane?
Jeżeli coś jest nieprawdą, to trzeba ją wycofać.
Proszę nie nadinterpretowywać. Starczy powiedzenie, bo rzeczywiście tam było...
Tak jest. Szanuję Pani Minister, proszę się wytłumaczyć.
To już rozumiem.
Czy mamy się tłumaczyć?
Nie rozumiem, że to
Zadałem pytanie.
Nie, nie, proszę mi pozwolić powiedzieć.
wystarczy, to jest odpowiedź na pytanie, tak?
Proszę mi pozwolić powiedzieć. Sprawa rolnictwa to są dwie i sprawa armii to są dwie zupełnie różne rzeczy i bezpieczeństwa unijnego to są dwie różne rzeczy. Jeśli chodzi o dopłaty do rolników i wspólną politykę rolną, Prawo i Sprawiedliwość nieodmiennie uważa, że polscy rolnicy powinni mieć równe dopłaty w stosunku do wszystkich innych rolników Unii Europejskiej. To państwo zrezygnowaliście podczas jednej z ostatnich Rad Europejskich w dokumencie o zabiegania o właśnie takie równe dopłaty. Więc proszę tego nie nadinterpretowywać. Bezpieczeństwo jest sprawą oczywistą. Prawo i Sprawiedliwość, tak jak było zwolennikiem ścisłego związania się Polski ze Stanami Zjednoczonymi w sprawie tarczy antyrakietowej, to państwo swoimi negocjacjami podważyliście ten projekt, a on w tej chwili całkowicie zaczyna stać pod znakiem zapytania. To samo dotyczy polityki bezpieczeństwa w ramach Unii Europejskiej. Świętej pamięci prezydent zgadzał się dla dobra współpracy Polski z innymi partnerami w Unii Europejskiej na wspólne przedsięwzięcia w dziedzinie bezpieczeństwa i myślę, że to jest najlepszy wyznacznik naszej polityki.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I ostatnie pytanie w tej rundzie proszę do ministra Nowaka. Pani Anna Fotyga.
Panie ministrze, w katastrofie pod Smoleńskiem 10 kwietnia 2010 roku zginął prezydent Rzeczypospolitej, zwierzchnik Polskich Sił Zbrojnych, zginęła jego małżonka, szef Sztabu Generalnego, wybitni ministrowie, wicemarszałkowie Sejmu, wybitni posłowie, generałowie wszystkich rodzajów sił zbrojnych, wybitne osoby, tak jak pani Anna Walentynowicz. Gdyby sama jedna zginęła, to już byłaby to dla Polski wielka tragedia.
Państwo zdaliście się na Federację Rosyjską w prowadzeniu tego śledztwa. Nie decydowaliście się na wykorzystanie narzędzi międzynarodowych, na przykład natychmiastowe zwrócenie się do NATO, które musiało zmieniać swoje kody. Co Państwo teraz chcecie zrobić, żeby jednak wrócić na drogę, która należy państwu natowskiemu, dużemu państwu, które szanuje swoją godność, które szanuje swoje interesy. Czy Państwo chcecie umiędzynarodowić śledztwo?
Bardzo proszę.
Ja myślałem, że są obszary, które możemy wyjąć z kampanii wyborczej, ale widzę, że to jest dokładnie kampania wyborcza, pani minister, dobrze doskonale pani o tym wie i to jest dla mnie bolesne, bo
To nie jest kampania wyborcza. To jest pytanie pozytywne po prostu do Państwa, bo ja...
ja chcę powiedzieć pani minister,
Zdecydowaliśmy się na odpowiedź na wszystkie pytania.
ale ja mogę odpowiedzieć.
Proszę o odpowiedź.
Tak, ja nie unikam, dlatego tylko chcę, jakby korzystając z czasu, którym przysługuje się, wypowiedzieć na ten temat. Oprócz prezydenta, świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, jego żony, generałów, zginęło tam jeszcze wielu, wielu wspaniałych ludzi, między innymi również moi przyjaciele. Ja przez szacunek dla nich nie robię z tego kampanii wyborczej. Boleję nad tym, że tak łatwo wam przychodzi cały czas wnosić do debaty publicznej ten bolesny dla nas wszystkich temat. Cały czas chowacie się...
Nie chcecie Państwo umiędzynarodowić tego.
Polska prowadzi swoje śledztwo.
Bardzo przepraszam. Proszę nie przeszkadzać.
Proszę Państwa.
Polska prowadzi swoje śledztwo, Rosja prowadzi swoje śledztwo, Rosja przedstawiła swój raport, Polska przedstawiła swój raport, pełny i rzetelny. I ja wierzę Millerowi, wierzę tym ekspertom, bo to nie są eksperci polityczni, tylko eksperci naprawdę wybitni, również międzynarodowi, którzy nad tym pracowali. Wy nie chcecie tego uznać, bo wy żyjecie, pani mówi o parach absurdu, pani wybaczy, pani minister, ja mam wielki szacunek dla pani, naprawdę. Ale jest czymś niepokojącym, że wy cały czas chcecie, ulegacie jakimś straszliwym fobiom, jak jeszcze długo, czy mgła sztuczna, czy hel. Teraz jest teoria bomby barycznej.
No, proszę mnie imputować tego, proszę mnie imputować tego.
Pani minister, a to ciekaw jestem właśnie też pani poglądu w tej sprawie. Czy pani uważa, że to naprawdę był zamach? A jeżeli tak naprawdę pani uważa i mówi pani, że trzeba się zwrócić, bo zestrzelono polski samolot i trzeba się zwrócić do NATO, to pani redaktorze, spokojnie.
Sprawę trzeba wyjaśnić.
Rozumiem, że sprawę trzeba wyjaśnić przed NATO. Jeżeli to był zamach, jak niektórzy z was uważają, nie wierzę, że pani tak nie uważa, ale jeżeli to był zamach, to rozumiem, że na podstawie artykułu 5 zwrócić się do NATO. A to oznacza, co to może oznaczać? Doskonale pani wie. Czy to ma oznaczać wypowiedzenie wojny? Przecież ludzie, na miły Bóg, pozwólcie odejść zmarłym, pozwólcie żyć żywym.
Bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, sprzeciw. Mogę odpowiedzieć, Panie.
Proszę Państwa, państwo, które się szanuje, jest szanowane przez innych. Ja należę do pokolenia, panie ministrze, które bardzo zabiegało o polski udział w strukturach świata zachodniego. To nie oznacza, że zwrócenie się do struktur międzynarodowych o pomoc, w których jesteśmy członkiem i o których członkostwo zabiegaliśmy, o pomoc w bardzo trudnej, traumatycznej dla nas sytuacji w rozmowach z państwem, które jest poza tymi strukturami, nie jest żadnym wypowiedzeniem wojny. Ono nas wtedy wzmacnia. Państwo zrezygnowaliście ze wzmocnienia. Ja nie stosuję spraw smoleńskich, nie używam spraw smoleńskich w kampanii i zadałam panu pytanie pozytywne, sądząc, że jest jeszcze pora, bo tak należałoby zrobić, żeby ten rząd spróbował naprawić swoje działania albo spróbował dodatkowo jeszcze wykorzystać narzędzia. To jest podpowiedź. Proszę to traktować właśnie otwarcie, tak jak po prostu rozmowę między partnerami w polityce. To nie jest kampania wyborcza, panie ministrze.
Dziękuję.
Ja liczę, że państwo jednak zdecydujecie się traktować Polskę jako członka NATO i Unii Europejskiej również w sprawach bezpieczeństwa.
Dziękuję bardzo, pani minister. Dziękuję bardzo. Jeszcze chce pan dopowiadać?
Tak, tylko dosłownie zdanie. W pani głosie, pani minister, i doskonale pani o tym wie. Jest pani zbyt inteligentną osobą, żeby o tym nie wiedziała. Cały czas pobrzmiewa kwestia braku zaufania do własnego państwa. Wy jesteście formacją, która nieustannie podważa mandat tego rządu, tego prezydenta. Przecież prezes Kaczyński mówił, że prezydent został wybrany przez pomyłkę. Wy nie ufacie temu państwu, to jest również wasze państwo. Bądźcie razem z nami w tym państwie. A wy wypowiadacie lojalność temu państwu, mówiąc,
Proszę, proszę, panie ministrze.
odwołajmy się do innych instytucji.
Proszę, proszę.
Ja wierzę polskiej prokuraturze, która prowadzi śledztwo. Ja wierzę polskim ekspertom w to, co mówią.
Panie ministrze, pan się posuwa naprawdę za daleko.
Ale ja wypowiadam swój pogląd, może się pani z nim nie zgadzać.
Nie, to nie jest kwestia poglądów, bo mówienie o tym, że się wypowiada lojalność wobec państwa, jest zbyt poważnym zarzutem.
Pani minister. Ale to powiedzenie odwołajcie się do innych, bo tam są niezależni, bo wy nie jesteście w stanie tego zrobić, to jest niestety wypowiedzenie takiej lojalności instytucjonalnej. Ja tylko o tym mówię. I ja nie wierzę w kolei...
Proszę się nie tłumaczyć, bo to już pan.
Ja nie wierzę w bomby baryczne, nie wierzę w hel, nie wierzę w sztuczną mgłę.
Dziękuję. Zamknijmy tę sprawę.
To była straszna tragedia.
Dziękuję, zamknijmy tę sprawę. I ja teraz poproszę panią Magdalenę Gil, to jest pani z koła studenckiego Kratos Uniwersytetu Gdańskiego. To są pytania przygotowane przez studentów. Każdy z państwa prosimy, by wylosowało takie pytanie.
My te pytania zaraz odczytamy i tak, a ja poproszę, ja przeczytam.
Ja mam poprosić.
I pan Sławomir Nowak rozpocznie tę rundę. Jak państwa zdaniem będzie, czy jak pana zdaniem będzie wyglądała polityka bezpieczeństwa kraju po wyborach? Jakie założenia programowe państwa partii odnoszą się do tej kwestii? Bardzo proszę odpowiedzieć na to pytanie.
Polska dzięki staraniom wielu rządów od 22 lat, wszystkie rządy przyłożyły do tego swoją rękę, jest dzisiaj w strukturach NATO i w strukturach Unii Europejskiej, zakotwiczona w strukturach międzynarodowego bezpieczeństwa, w największym pakcie obronnym i to jest wielka kotwica polskiego bezpieczeństwa, o czym już powiedziałem. Wywiązujemy się również ze swoich zobowiązań sojuszniczych na tyle, na ile możemy. Wywiązywaliśmy się w Iraku, wywiązujemy się w Afganistanie, również wielkim kosztem nie tylko ofiar, co jest bardzo ważne, ofiar polskich żołnierzy, również wielkim nakładem finansowym. Miejsce Polski jest w strukturach Unii Europejskiej i NATO. Zakotwiczeni po sam czubek głowy w tych strukturach, bo dzięki temu polskie bezpieczeństwo naprawdę realnie wzrasta. Nie można, jeżeli ktoś naprawdę i konkretnie myśli o polskim bezpieczeństwie, to nie może nieustannie narażać nas na negatywne relacje, na turbulencje w relacjach również z sąsiadami, bo Polska jest na tyle silnym członkiem Unii Europejskiej, na ile ma wzrost gospodarczy, na ile ma odpowiednie nakłady na armię, ją unowocześnia i na ile jest również wiarygodnym partnerem na arenie międzynarodowej. A jest. Przeprowadziliśmy przez ostatnie 4 lata wielką reformę armii w Polsce. Prowadziliśmy armię zawodowe. To wszystko sprawia, że mobilność polskiej armii, mówię również do Państwa, którzy z nieufnością kiwają głową, ale to była reforma, pod którą również podpisał się Lech Kaczyński. I warto, żebyście Państwo chociażby przez wzgląd na pamięć o Lechu Kaczyńskim to szanowali. W Polsce jest armia zawodowa, jest armia, którą modernizujemy wielkim nakładem środków. I zapowiedzi tego typu, że będziemy w Unii Europejskiej budowali milionową armię, są po prostu nieodpowiedzialne, strasznie kosztowne i nieodpowiedzialne. A polskie bezpieczeństwo, tak jak polska gospodarka w czasach kryzysu, w czasach trudnych, powinna być w odpowiedzialnych i mądrych i dobrych rękach. Dlatego będziemy konsekwentnie podwyższali wynagrodzenia w armii, policji, straży pożarnej, bo ci ludzie, którzy są odpowiedzialni za nasze bezpieczeństwo i na zewnątrz, i wewnątrz, muszą być dobrze opłaceni.
Dziękuję bardzo.
Głos rządu, że znów wrócimy do polityki zagranicznej. Oboje Państwo macie do czynienia z polityką zagraniczną. Proszę powiedzieć, na czym chcieliby Państwo skupić się w tej materii, jakie kierunki obralibyście Państwo w nowej kadencji. Pan minister miał już okazję odpowiedzieć na swoje pytanie, więc kieruję to pytanie do Pani minister.
Proszę Państwa, ja uważam, że nie ma innej drogi niż powrót do polityki zagranicznej świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To będzie w tej chwili trudne, bo rzeczywiście w ciągu ostatnich 4 lat znacząco zostały pogorszone nasze stosunki ze wschodnimi sąsiadami. Polityka wobec Białorusi, której efekty widzimy w tej chwili, była polityką wyjątkowo chwiejną. Eksperci, tacy jak pan Tomasz Pisula z jednej z ważnych fundacji, naliczyli, że aż czterokrotnie zmieniany był front i bardzo często polska polityka zagraniczna kierowała się wspólnymi działaniami razem z Niemcami, a to nie do końca jest ten sam kierunek polityki na wschodzie, panie ministrze, którym właśnie Polska powinna się kierować. Poruszył pan wcześniej sprawę Litwy i to jest bardzo dobry przykład, bo chcę powiedzieć, że mała Litwa przyłączyła się do polskiego weta wobec umowy Unia-Rosja i to weto podtrzymywała nawet jak jednostronnie Polska rządu Platformy i PSL się wycofała z weta. To polski minister razem z innymi ministrami unijnymi, chcąc poprawiać stosunki z Rosją, pojechał, no, powiedziałam, naciskać na ministra spraw zagranicznych Litwy, żeby to weto zostało zdjęte. A weto dotyczyło naszego wspólnego interesu, czyli wstrzymania dostaw do polskiej inwestycji, czyli rafinerii w Możejkach. Czyli my działaliśmy w interesie mainstreamu, a nie tam, gdzie jest rzeczywiście był wspólny nasz interes na wschodzie. Współdziałanie Polski z partnerami wschodnimi było wielkim wzmocnieniem nas na Zachodzie. Były rozliczne wycieki WikiLeaks. Nasze rozmowy na Zachodzie... Tak, panie ministrze, tak, panie ministrze, proszę je dobrze poczytać, ale nie omówienia, tylko tam, gdzie są streszczenia rozmów.
Ja mówię o tym, gdzie będziemy mówili.
Tam, gdzie są streszczenia rozmów i one pokazują, którzy ministrowie jakie interesy realizowali.
Jak pani
Dziękuję bardzo.